Nagramy sobie jeszcze jeden ostatni odcinek za tym podejściem. Witam was bardzo serdecznie, to jest czwarty odcinek, gdzie gram w Hot Pursuit i jakby nie patrzeć, cały czas gram policją. Cały czas gram policją.
You have been granted the highest level of pursuit support.
Bo mi się policją po prostu gra tutaj dobrze.
Command has approved the request for aerial response units. When in a pursuit, you can call in one of the helicopter units to assist you.
Kupujemy nowy unit, czyli helikopter.
The aerial unit will attempt to track the suspect and bring them to a stop with force. The helicopters are equipped with spike strips, which they will attempt to drop ahead of any fleeing suspect.
On kolce zrzucił? Nie, on po prostu robił taki smoke, że tak powiem.
The units have a limited amount of fuel, so use any request wisely.
Zapomniałem, że ja w ogóle w G T A dwa miałem jeszcze grać. Maserati. Maserati. Pamiętam, że widziałem jakieś ostatnio Maserati, które było względnie tanie.
Officers in pursuit of an Audi T.
Ja miałem helikoptera używać, tak? Zobaczmy w ogóle, którym to jest klawiszem. Heli. E M P. Roadblock. Turbo.
Roger that. ten seventy-one received. Air pursuit unit, you're clear to engage.
Weapon systems are inoperative. Use direct force.
This is aerial pursuit. We have a confirmed hit.
Aha, to rzeczywiście on współgra jeszcze z tym. Że ja? Że mnie skraszował? Pamiętam, że w dwa tysiące jedenastym roku wychodził też Need for Speed World, który był takim multi. Aha, on sam się wpierdolił. No to jest mocne narzędzie.
Officers have the suspect in custody. This thing is over.
Helikopter w ogniu. Zmierzamy do ostatniego poziomu. Cały czas. Shelby G T pięćset. Podobają mi się takie dzikie, wiecie, przejścia, takie P, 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 P. Ładnie wygląda już na filmie, a w grze to już w ogóle. Bo tu mamy jeszcze jeden. Możliwość. Veyron sześć, jeden sześć cztery. Bugatti w dwa tysiące jedenastym roku? To kurde, nie słyszałem. No takie policyjne Bugatti to kurde.
You are required on scene immediately.
Czyli czas. Tam widziałem, że będziemy mieli turbo. I nie wiem, czy te turbo będzie działać, jak będę... Chodzi mi o to, że jak ustawiam sobie klawisze, to tam było helikopter albo turbo. I czy nie wiem, czy jak nie będziemy nie policjantem, tylko tym normalnym ziomkiem, który jeździ w wyścigach, czy będziemy mieli jakieś inne koło ratunkowe, że tak powiem. Dosyć dobrze się tym jedzie. Denerwuje mnie to, że te wszystkie samochody mają tak samo ustawiony nacisk hamulca i kurde, wbrew pozorom to w Forzy dało się takie rzeczy robić. Tu nie można nic za bardzo. No jest to inny tytuł. Po prostu i tyle. W Undergroundzie jedynce już można było chyba tuningować własny samochód, prawda? Bo to, że on wyhamował, przecież to jest niemożliwe.
Ej, burza będzie w następnym. No weźmy. Nawet takiego chargerka. Dodge'a. Pana amerykańskiego. Speed limit trzydzieści pięć. Niedużo. W tysiąc dziewięćsetnym roku pierwszy mandat dali. W ogóle kiedyś działało to w taki sposób. Ej! Nie rozświetla mnie. Teraz włączyłem sobie, e, światło w kamerce i mnie widać.
Confirmed. Reports indicate the suspect is wanted for using spike strips against officers.
E M P.
E M P activated, acquiring target lock. Suspect is out of range, E M P lock on failed.
Serio?
Roger that, ten seventy-three approved. Roadblock units deploying directly ahead of you. All units, local E M Ps are authorized for use.
Ja po kolcach przejechałem, nie?
That's confirmed. Your roadblock is in position.
Słabo idzie. A mamy możliwości duże. Naprawdę duże. Kurwa mać, to ja też mogę tak zrobić? Wjechać w kolce? Znaczy, no, ma to chyba sens logiczny. Nie, jakby się nie dało, to pewnie bym się oburzał, że o, no friendly gra i tak dalej. Nie, no da się. T E M P jest bardzo dużym, na, bardzo mocnym narzędziem, więc tego trzeba dobrze używać. Myślę, że z blokadą to po prostu połączymy.
All units, roadblock in position ahead. E M P has missed the target. E M P has missed the target. All units, all units, continue pursuit, over.
Ale zrobił nas chuja. Znaczy my też byśmy tak zrobili pewnie, jakbyśmy byli na jego miejscu. Ale mu się pofarciło. Czuję się jak taki typowy policjant, który jest w Need for Speedzie i kurwa go fakt jak
E M P activated, acquiring target lock.
ja pierdzielę. Jak tak dalej pójdzie, to ja nic nie zrobię. No nie, no bez przesady, jeszcze raz. Chyba myślę jak glina po prostu już. Taki typowy. Rasowy. Że w te dwa razy uniknął mi E M P i blokady, ale dlatego, że ja jestem też kasztanem. Blokada, blokada, od razu blokada. Wiesz, co możemy robić, to blokada.
Roadblock is deployed directly ahead of you.
Te E M P mieli też, pamiętam, w Paybacku. Fabularnie.
E M P activated, acquiring target lock.
Już niedużo zostało. A te spikesy są tak w randomowych miejscach.
All units, roadblock in position ahead.
A, pojechał tędy, dobrze.
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Co kurwa? Czy to są jakieś jaja? Co się dzieje? On może tak? O co tu kurde chodzi?
Pojechał w zupełnie innym kierunku. No tak może? Ja pierdzielę, zgłupieję zaraz. Przecież on powinien być już złapany dawno.
You got it. Roadblock in position ahead.
Nic nie rozumiem. Się teleportował wcześniej. Tragedia.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
Tragedia. No ale my jak się teleportujemy, czasami glitchujemy policjantów, czy jest inaczej? Jest tak samo. Zdejmijmy te okulary i może chwilę pogadamy tak. Albo nie. Dobra, zrobimy sobie jeszcze ze dwa wyścigi. Będzie już jakiś materiał do renderowania i do wrzucania na mój super zajebisty kanał, który ma cztery tysiące filmów ponad, a już pewnie czterysta. Trwałość. To jest droga do sukcesu, mordu. Gallardo. Polizja. Włochy? Myślę, że my będziemy jeździć tylko i wyłącznie tylko i wyłącznie Police. Gran Turismo S. Oj, miałem to burzową wziąć. Następnym razem. W następnym odcinku weźmiemy burzę.
All units, we have a high priority situation on Fairview Road.
Okej, mamy pewien wachlarz. Nie mamy helikoptera.
All units, roadblock in position ahead.
Roadblock successful. Moving for the bus. Roadblock has been passed. The roadblock has been passed. They are still running.
All units, weapon systems are down. Rerouting communications.
Dwa. To nie tak miało być. To ja miałem was robić.
Weapon systems are inoperative. Use direct force.
Widzicie, teraz możemy się postawić w przeciwnym kierunku.
All units, local E M Ps are now authorized for use. Repeat, E M Ps are go.
Jak robi to policja.
Suspect has hit the roadblock. All units move in for the arrest. Dispatch, suspect just ran the roadblock. Repeat, suspect just ran the roadblock.
Ziemit. Czy są momenty, że nie możemy tego używać?
That's confirmed. Your roadblock is in position.
Suspect has hit the roadblock. All units move in for the arrest. Repeat, move in for the bust.
Suspect is out of range. E M P lock-on failed. Spike strip deployed. We
Okej, udało się jednak.
All units, you are clear to use spike strips.
Tak satysfakcjonujące. Tak można się wyżyć na nich.
Roadblock patrol units on scene. Let me know where you want them.
All units, local E M Ps are authorized for use. Spike strip has failed to slow the target. Roger that, ten seventy-three approved. Roadblock units deploying directly ahead of you.
Ostatnia blokada. No i mamy E M P jeszcze. Wow, patrzcie, jaki piękny krajobraz. Tu mi się od razu The Run kojarzy.
Roadblock reporting ten fifty. All units move in.
E M P activated, acquiring target lock.
<laughs> Ale sobie zgret, kurde.
Target has been apprehended. All units stand down.
Super jest ta gra. Serio. Akurat ze strony policji. Myślę, że ze strony drugiej też będzie o tyle fajnie. Equipment.
S C P D Pursuit Bulletin.
Aha, że blokady mamy na drugim poziomie.
Rolling out across the department. Ford Shelby Interceptor have been introduced to add more mods to your roadblocks.
Okej.
Roadblocks of the S C P D in association with Ford.
Okay. Nie.
Dziesiątka Evo. Kurde. Ej, nie kosztowało jakoś dużo, trzydzieści pięć kafli. Dobra, zrobimy jeszcze jeden, a chcieliśmy ten burzowy zrobić bardzo, więc niechaj będzie i ten Maserati. Nie wiem, czy jeszcze jednego nie nagram, bo gra mi się w to naprawdę dobrze i to właśnie ze strony policji. Jest git. Naprawdę. A wy co sądzicie?
This situation is high priority. All units respond A S A P.
A. To nie jest pościg, to jest burzowy kanion. Pieprzony sandstorm. Wyścig z czasem. Mi się wydaje, że mapy naprawdę w The World są bardzo podobne. Czy The World jest naprawdę popularny? Był? Znaczy ja słyszałem, że generalnie były jakieś tam osoby, co w to grały, ale nie wiem, jaka to jest skala, nie? No nie jest to chyba jakiś Intercontinental. Znaczy na pewno jest inter... <laughs> Dobra, wiecie, o co mi chodzi. Nie jest to skala G T A pięć, nie? Czy Minecrafta. Kurde, Minecraft nadal jest chyba popularny, nie? Jakoś chyba słabo mi idzie. Na pewno były trudniejsze Need for Speedy niż to. Tak wiem, że się jak baran obijam ciągle od band. Ale chodzi mi o wszystko. I tak, dam radę. Wiecie co, chyba rzeczywiście zrobię jeszcze jeden.
Promotion to five patrolman. Aha, to dobra. Czaję, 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 wiem, o co chodzi. Wszystko wiem, o co chodzi. Panamera! Wow. Serio sto trzydzieści. No dobra, no Panamera może i tak. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, a na pewno go zaraz nagram, bo jest git. Pozdrawiam i możecie pisać komentarze, co tam w ogóle uważacie.